Przyspiesz, Rysiu, troszkę, autokar nie będzie czekał.
Państwo wyjeżdżają
Tak, jedziemy na tańce.
autokarem.
Większa grupa jedzie. Nowy obrządek trzeba rozpropagować wśród wiernych.
Nowy obrządek?
Tańce jasnogórskie.
A!
Ćwiczyliśmy z Rysiem wczoraj cały dzień.
To czekaj, czekaj, na czym stanęło? E, huśtamy się klaszcząc, czy trzymamy się za ręce i nie klaszczemy?
Tak i tak można. W różnych regionach będzie się tańczyło różnie. Na Podhalu na pewno z przysiadami.
Jeden wiceminister w jasnym garniturze tak się rozhuśtał.
W kościołach od następnej niedzieli na tych ekranach, co to teksty pieśni się wyświetlają, to będzie pokazywany wzorzec, plan ogólny ze wszystkimi.
Czarnek się buja jak natchniony, tylko wiesz, podciągnąłbym trochę wokal i perkusję.
Zamknąłeś starannie swój pokój, żeby pan Jacuś nie grzebał ci w papierach? No, to się zbieramy.
Prze... Pani też autokarem?
A czym niby?
Jak na górę, to pani mogłaby na miotle.
Tak, zaraz. Nie na górę, tylko na Jasną Górę.
Zaczęły mi się mylić.
Dowcipny się znalazł.
Z marszałek Witek w tandemie. Zmieściłaby się, bo obie panie drobniutkie raczej.
Nie, nie, nie. Ela Witek za bardzo się wierci i nie balansuje na zakrętach. A jak źle wyląduje, to się domaga reasumpcji. Co pan tak patrzy? Jest taka gra komputerowa. Gram sobie czasem.
Tym razem też cały rząd weźmie udział w tańcach jasnogórskich, bo na tych pierwszych tańcach
Jaki cały? To był ułamek rządu.
cały tłum tańczył z przeor... Y, prezesem Kaczyńskim.
Cały rząd to na krakowskich błoniach by się nie zmieścił.
Mamy najliczniejszy rząd w Europie, co zresztą widać po efektach. No skąd się chyba bierze ten dobrobyt?
Tak, rząd będzie tańczył na Jasnej Górze w systemie zmianowym. Dziś jedzie druga zmiana, księdzem Kordeckim będzie Morawiecki, a Ziobro, jak się wytańczy, będzie spowiadał na wałach.
Kto to wymyślił?
Plan na wygranie wyborów napisał nam bardzo modny ostatnio wynalazek. Sztuczna...
Sztuczna inteligencja.
Tak, tylko nie nastawiamy jej na full. Rysiu, idziemy.
Zaczekaj, jeszcze prezent dla muzeum.
Znalazłeś miecz jakiś?
Scyzoryk szwajcarski z ekspertyzą, że to z czasów Bolesława Chrobrego.
Pakuj.